Rozdział czwarty. Uderzenie pioruna. To, co mi się przytrafiło, zdarzyło się pomimo wszystko, co robiłem. To było jak uderzenie pioruna, albo jak trzęsienie ziemi. Wszystko, co myślałem czy czułem wcześniej, zostało wyrzucone z mojego organizmu. Stało się to nie poprzez jakiś świadomy wysiłek z mojej strony. Dlatego właśnie mówię, że jest to aprzyczynowe i nie potrafię powiedzieć, co mi jeszcze zostało. Utrzymuję, że pamięć nie jest umiejscowiona w żadnej konkretnej części mojego ciała. Każda komórka mojego ciała jest w to zaangażowana. Posługujemy się pamięcią i mózgiem w sposób, jaki nie został im przeznaczony. Jest to jeden z powodów, dla których wzrasta liczba przypadków występowania choroby Alzheimera. Nie różnimy się niczym, ani nie zostaliśmy stworzeni dla żadnego większego celu niż komar, który pije twoją krew. Jeśli istnieje coś nadprzyrodzonego lub jakaś wyższa świadomość, o której ludzie tyle mówią, to jesteś takim samym jej uosobieniem, jak każdy inny człowiek wyznający wiarę w jej kosmiczną moc. Każdy pies, każdy kot, każda świnia, każda krowa, robak, ty, ja i każdy człowiek, nawet Dżingis Khan i Hitler, są uosobieniem tego samego. Dlaczego natura czy jakaś kosmiczna siła, jeśli w ogóle coś takiego istnieje, miałaby potrzebować pomocy kogoś jako instrumentu, wyrażenia siebie i pomagać innym? Pytanie. To było chyba w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, dokładnie w twoje czterdzieste dziewiąte urodziny, kiedy przyszedłeś posłuchać Jiddu Krishnamurtiego. To przecież wtedy przytrafiło ci się to wszystko. Czy mógłbyś to opisać? Odpowiedź. Nie chcę opisywać tego ze szczegółami. Lecz kiedy ostatnio mówiłem o tym, co mi się przydarzyło, chodziło mi o to, że wszystko to zaszło pomimo tego, co robiłem. Cokolwiek zrobiłem, czy czegokolwiek nie zrobiłem, w cokolwiek wierzą ludzie, cokolwiek doprowadziło mnie do tego naturalnego stanu, naprawdę nie ma znaczenia. Bardzo jest mi trudno wskazać teraz jakiś konkretny punkt i powiedzieć, że to jestem ja, a potem spojrzeć za siebie i wyszukać przyczynę tego, co mi się przydarzyło, ponieważ nie chodzi tu o związek przyczynowo-skutkowy. To właśnie cały czas i nieustannie podkreślam. To jest aprzyczynowe. Ludziom bardzo trudno jest to zrozumieć.
Pytanie. Przez pojęcie aprzyczynowy rozumiesz to, że wszystko to zaszło bez żadnych przygotowań? Odpowiedź. O to mi właśnie chodzi. To jest coś jak, żeby użyć tu mojego ulubionego porównania, uderzenie pioruna. Piorun uderza w ciebie, a ty nie masz pojęcia, co z ciebie jeszcze zostało. Nie potrafisz znaleźć na to pytanie odpowiedzi, ani w sobie, ani poprzez siebie. Czy w ogóle coś mi się przydarzyło? Ale jedno mogę powiedzieć z całą pewnością. To, czego całe życie poszukiwałem, zostało roztrzaskane na kawałki. Cel, na który się nastawiłem, samorealizacja, realizacja w Bogu, transformacja, radykalna czy jakaś inna, lub nawet oświecenie, to wszystko fałsz. Nie ma niczego, co by można realizować i niczego, co by można było odnaleźć. Samo nawet pragnienie uwolnienia się od czegoś, nawet od fizycznych potrzeb ciała, po prostu zniknęło. I nie zostało mi nic. A zatem, cokolwiek wychodzi teraz ze mnie, jest tym, co ty wyciągniesz. W zasadzie nie mam nic do zakomunikowania, ponieważ komunikacja nie jest możliwa na żadnym poziomie. Jedynym narzędziem, jakie mamy, jest intelekt. Wiemy w pewien sposób, że narzędzie to nie pomogło nam niczego zrozumieć. A więc kiedy zaświta ci, że to nie o to narzędzie chodzi i że nie ma żadnego innego narzędzia, które mogłoby ci pomóc coś zrozumieć, znajdziesz się w takiej dziwacznej sytuacji, w której nie ma nic do zrozumienia. W pewien sposób byłoby z mojej strony zarozumiałością, gdybym przyjmował takie zaproszenia jak twoje i próbował mówić ludziom, że mam coś do powiedzenia, że natknąłem się na coś nadzwyczajnego, o czym nikt inny nie słyszał. Lecz to, co mi pozostało, istotnie jest czymś nadzwyczajnym. Nadzwyczajnym nie w sensie, że otrzymałem to przez jakiś świadomy wysiłek z mojej strony, lecz w tym sensie, że wszystko, co cokolwiek myślałem, czułem i doświadczyłem, zostało wyrzucone z mojego systemu. A zatem można powiedzieć, że zdarzyło mi się coś nadzwyczajnego, odważnego. Ale nie mogę powiedzieć ludziom, że poprzez odwagę można znaleźć się w tego rodzaju sytuacji.
Bardzo trudno jest opowiadać ludziom, jak to wszystko się zdarzyło. Ich interesuje jedynie to, żeby dowiedzieć się wszystkiego o tym zdarzeniu, gdyż chcą tylko znaleźć jego przyczynę. To, co mnie do tego doprowadziło. A kiedy mówię im, że jest to aprzyczynowe, trudno im to zrozumieć i zaakceptować. Oni chcą znaleźć przyczynę i sami to przeżyć. Pytanie. Uważam, że czasami przydaje się mówić o czyimś zrealizowaniu się w kategoriach, kiedy i gdzie się to zdarzyło. W takim kontekście, jeśli wrócimy do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, co ci się przydarzyło, kiedy słuchałeś Jiddu Krishnamurtiego? Odpowiedź. Widzisz, kiedy go słuchałem, nagle mi zaświtała taka myśl. Dlaczego u diabła w ogóle słucham tego człowieka? Z jego opisów czuję, że jestem w takim samym stanie jak on. Powiedziałem sobie, że jestem w takim samym stanie jak ten człowiek, zakładając przez chwilę, że on sam znajdował się w stanie, który opisywał i o którym mówili wielcy nauczyciele duchowi. Co u diabła robiłem przez całe życie? Dlaczego u diabła siedzę tu i słucham go? Wyszedłem więc, a w głowie wirowała mi jedna myśl. Skąd wiesz, że jesteś w tym samym stanie? Rozumiem, że pytanie to zakłada, iż znałem opisy różnych stanów bycia. Musiałem udawać, że istnieją one we mnie i doświadczyć ich, i to wszystko, o co tu chodzi. A więc to pytanie wciąż wirowało w mojej głowie, lecz nagle ono również zniknęło. Powiedziałem sobie, że nie ma powodu, abym czuł jakąkolwiek wdzięczność w stosunku do kogokolwiek, czy abym komukolwiek dziękował. Cokolwiek wtedy się zdarzyło, zaszło pomimo słuchania tego czy tamtego nauczyciela, pomimo robienia tego czy tamtego. Ale ludzi nie za bardzo to interesuje. Oni chcą wiedzieć, więc mówię im, że ja sam tego nie wiem. Nie mogę spojrzeć na siebie i powiedzieć sobie, że jestem człowiekiem oświeconym, człowiekiem wolnym i że zaszły we mnie ogromne zmiany. Wykorzystuję więc to sformułowanie, które tak często słyszymy w reklamach. Nie jest to coś typu przed i po wypraniu. Żadne pranie nie pomogło mi dojść do czegokolwiek. To się po prostu stało. Wciąż muszę używać słowa stało się, bo nie ma innego sposobu opowiedzenia o tym i przekazania tego drugiej osobie.
Pytanie. To jest coś takiego jak właśnie narodzone dziecko, które nie posiada żadnej pamięci czy myśli i które próbuje zobaczyć świat po raz pierwszy, domyślić się, jak też ten świat działa, spróbować go. Czy właśnie coś takiego masz na myśli? Odpowiedź. Nie. Nie można powiedzieć, że w nowonarodzonym dziecku jest jakiekolwiek doświadczenie, ponieważ nie ma sposobu, aby przejść przez to wszystko jeszcze raz. Wszystko, co udajemy i próbujemy doświadczyć, to tylko nasza dzisiejsza perspektywa na wydarzenia. A nasza dzisiejsza perspektywa jest rezultatem nagromadzenia wszelkiego rodzaju doświadczeń. A więc wszystko, czego doświadczamy, czy nazwiemy to rebirthingiem, czy próbami doświadczenia tego, jak to jest być noworodkiem, jest oczywiście przeżywane z punktu, w jakim stoimy obecnie. Nic, czego doświadczamy, nie ma znaczenia, jest nieważne w porównaniu z tym, co chcę tu powiedzieć. Wielu mówi o rebirthingu. Stał się on modny wśród ludzi, którzy interesują się tego rodzaju fantazjami. Wiesz, w Japonii mają takie techniki manipulowania pewnymi nerwami mieszczącymi się u podstawy głowy, które sprawią, że przeżyjesz jeszcze raz swoje własne narodziny. Zawsze utrzymywałem, że podczas narodzin doświadczenia nie ma. I zawsze kwestionowałem opinie psychologów, a zwłaszcza Freuda, twierdzących, że narodziny są przeżyciem wyjątkowo traumatycznym. Nie uważam, żeby narodziny były traumatycznym przeżyciem, ponieważ nie ma w nich żadnego rodzaju struktury doświadczenia. Bardzo trudno jest stwierdzić, kiedy u dziecka pojawia się struktura doświadczenia. Należę do tych, którzy wierzą, że otoczenie ma na nas ograniczony wpływ. Uważam, że nie jestem autorytetem w tego rodzaju zagadnieniach, lecz struktura doświadczenia jest pochodzenia genetycznego. Również wyraża się w sposób genetyczny. Wszystko jest kontrolowane genetycznie. Jeśli naprawdę chcemy kogoś zmienić, to jedynym sposobem, aby to osiągnąć, nie jest zmiana otoczenia, nie zmiana wpływu kultury na daną osobę, lecz próby zrozumienia, jaką naprawdę rolę odgrywają w nas geny. Może przez jakiegoś rodzaju inżynierię genetyczną będziemy mogli stworzyć doskonałe istoty ludzkie. Popierasz więc inżynierię genetyczną? Odpowiedź. Nie, nie popieram. Jestem jednocześnie świadom faktu, że jest ona bardzo niebezpieczna. Kiedy już udoskonalimy te techniki genetyczne, przekażemy je rządowi. Odtąd rządowi będzie znacznie łatwiej manipulować jednostkami i zmieniać je w zwyczajne roboty.
Nie mam nic przeciwko robotom, jako że przecież my sami nimi jesteśmy, czy nam się to podoba, czy nie. Rząd będzie zmuszał ludzi do rzeczy, których ci inaczej by nie zrobili. Nauczenie ludzi czegoś trwa zazwyczaj bardzo długo i wiele jest w tym prania mózgów. Na przykład sprawienie, żeby uwierzyli w Boga lub jakąś konkretną ideologię polityczną. I przeciwnie, aby uwolnić ich od jakiegoś przekonania, musimy znów przeprowadzać pranie mózgu. Jest to bardzo skomplikowany i długi proces, lecz znacznie łatwiej jest wykorzystywać w tym celu techniki inżynierii genetycznej. Pytanie. Mówiliśmy o Jiddu Krishnamurtim, który twierdzi, że nie pamięta tego procesu. Czy jemu również przydarzyło się to samo, co tobie? Czy ty to pamiętasz? Odpowiedź. Nie chcę mówić o Krishnamurtim. Nie mam pojęcia, co mu się przydarzyło. Nie wiem, co miał na myśli, kiedy to mówił. Przecież pamięć staje się nadzwyczajna po takim doświadczeniu. Lecz problem tkwi w czymś innym. Cały czas korzystamy z pamięci. Zawsze twierdziłem, możesz to kwestionować. Eksperci z dziedziny psychologii mózgu mogą to kwestionować. Lecz któregoś dnia będą musieli zaakceptować to, co ja mówię teraz, że mózg zawsze odgrywa bardzo małą rolę w funkcjonowaniu ciała. Nie jest bynajmniej żadnym twórcą. Jest po prostu czymś, co reaguje na bodźce. Jeszcze nie wiemy, czym naprawdę jest pamięć, ale któregoś dnia eksperci zajmujący się kwestią pamięci będą musieli wyjść z nowymi odpowiedziami na pytania typu, czym właściwie są neurony. Twierdzę, że pamięć nie jest ulokowana w żadnej konkretnej części ciała. Każda komórka naszego ciała jest w to zaangażowana. I mam wrażenie, że doszliśmy do punktu w historii ludzkości, w którym musimy stawić czoło problemowi ludzi, którzy pamięć stracili. Używamy pamięci i mózgu w takim natężeniu, do jakiego nie zostały one przeznaczone. To jest jeden z powodów, dla których coraz więcej pojawia się przypadków choroby Alzheimera, czy jakkolwiek chcesz to nazwać. Pewnego dnia usłyszałem, że cierpi na nią co drugi osiemdziesięciolatek. Niedawno wydano również raport dotyczący występowania tej samej choroby w Anglii. W tym kraju cierpi na nią sześćset tysięcy ludzi.
Pytanie. Wspomniałeś o niewłaściwym wykorzystywaniu mózgu. Odpowiedź. Pamięci. Używanie pamięci dla celów, dla których nie została ona przeznaczona. Ostatecznie kim jesteś? Jesteś pamięcią. Musimy używać pamięci, aby przeżyć w świecie stworzonym przez nasze społeczeństwo, kulturę, czy jak tam chcesz to nazwać. Nie ma innej drogi. Wiem, że w mechanizmie przeżycia istnieje pewna granica, musi być. Pytanie. Kiedy oparzysz palec, od razu cofasz rękę. Odpowiedź. Automatycznie. Tu nie musisz używać pamięci. W ten właśnie sposób funkcjonuje ludzkie ciało. Ale żeby przeżyć w tym świecie, który stworzyliśmy, w tym naszym świecie kultury, społeczeństwa, czy jakkolwiek chcesz to nazwać, musimy używać pamięci. Cała nasza edukacja bazuje na tym, jak rozwinąć naszą pamięć. Obawiam się jednak, że oddalamy się od tematu. Pytanie. Tak. Odpowiedź. Zazwyczaj skaczę, przeskakuję i pomijam rzeczy. Spróbuję trzymać się tego, o czym mówię. Niestety, ludzkość stworzyła dla siebie samej model człowieka doskonałego. Idea człowieka doskonałego zrodziła się z systemu wartości, które stworzyliśmy. Ten system wartości z kolei zrodził się z wzorców zachowania wyznaczonych przez wielkich nauczycieli ludzkości. Pytanie. Jezus mógłby tu być przykładem? Odpowiedź. Jezus, Budda i wszyscy wielcy nauczyciele. Każde ludzkie ciało jednakże jest niepowtarzalne. Natury nie interesuje tworzenie istoty doskonałej. Interesuje ją jedynie stworzenie gatunku doskonałego. Pytanie. Jeśli każdy z nas jest niepowtarzalny, to można z tego wnioskować, że istnieje pewien kod oświecenia. Jeżeli coś takiego naprawdę istnieje, to też jest niepowtarzalne. Także każdy z nas osiąga ten stan indywidualnie i w sposób niepowtarzalny. Odpowiedź. Dokładnie. To właśnie chcę tu podkreślić. To po prostu niemożliwe, żebyśmy mogli mieć pośród nas ludzi oświeconych według jakiegoś wzoru. Wiesz, jeżeli spojrzymy na historię, to nawet kraj taki jak Indie, który szczyci się tym, że jest krajem duchowości, wydał jednak jedynie kilku oświeconych ludzi. Można by ich policzyć na palcach. Lecz niestety na najróżniejszych rynkach znajdzie się wielu takich, którzy twierdzą, że są oświeceni i że dalej oświecą każdego.
Istnieje rynek tego rodzaju usług. Odpowiedzialna za to jest zasada popytu i podaży. Lecz tak naprawdę to człowieka oświeconego lub uwolnionego, jeśli taki w ogóle istnieje, nie interesuje uwolnienie czy oświecenie kogokolwiek. Dzieje się tak, ponieważ człowiek taki nie wie, że jest wolny, że jest człowiekiem oświeconym. Nie jest to coś, czym można podzielić się z kimś, ponieważ nie należy to do dziedziny doświadczenia. Nie ma czegoś takiego jak nowe doświadczenie. Załóżmy, że idziesz do jakiegoś nowego miejsca. Myślisz, jeśli mogę użyć tego słowa, o tym, że zawsze starasz się dopasować do tego, co widzisz w ramach wszystkiego, co pamiętasz ze swojej przeszłości. Kiedy mówisz, że coś jest nowe, to tak naprawdę stare w tobie mówi, że to coś jest nowe. A więc jest nam bardzo trudno doświadczyć czegoś nowego, bo jeśli coś jest naprawdę nowe, to nie znaczy to, że stare znajdujące się w tych szczególnych granicach właśnie zostało zniszczone, lecz że całość twojej przeszłości została zniszczona w jednym wielkim wybuchu. Pytanie. Czyli mówisz, że nie możemy doświadczyć niczego nowego? Odpowiedź. Tak. Możesz się ze mną nie zgadzać i odrzucić to jako absurd i nonsens. Lecz nie ma czegoś takiego jak nowe doświadczenie. W ogóle nie ma niczego nowego. To stare mówi nam, że coś jest nowe i przez tę sztuczkę myśl stwarza coś, co nazywa nową częścią świata. I w ten sposób utrzymuje swą ciągłość. A tego, czego nie ma, nie możesz doświadczyć. Może to brzmieć z mojej strony jak zwyczajny dogmat, ale kiedy próbujesz doświadczyć czegoś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś, to cały ten ruch struktury doświadczania zamyka się. Pytanie. Przeczytałem trochę o twoim poprzednim życiu i chciałbym zapytać o doświadczenie, które miałeś podczas spotkania z Ramaną Maharshim. Zapytałeś go, czy możesz dać mi to, co masz? A on powiedział, mogę ci to dać, ale czy ty potrafisz to przyjąć? Odpowiedź. Niestety, jest to tradycyjna odpowiedź dawana powszechnie przez duchowych nauczycieli. To, co podaje się w tak zwanej historii mego życia, jest ozdobioną wersją tego, co naprawdę wtedy czułem.
W każdym razie wszystko, co mówię dziś, nie ma znaczenia, ponieważ nie wiem, co czułem w tamtym konkretnym momencie i nie ma sposobu, w jaki sposób mógłbym na nowo przeżyć to doświadczenie. Powiedziałem sobie, czym jest to, co on ma? Jeśli jest ktoś na tym świecie, kto może to otrzymać, to tym kimś jestem właśnie ja. Tak sobie powiedziałem i wyszedłem. To w pewien sposób zadecydowało o kolejnym etapie mojego życia. Stare, tradycyjne podejście do całej tej kwestii oświecenia zostało wyrzucone z mojego systemu. Choć wciąż czytałem książki dotyczące religii, filozofii, psychologii i nauki. Chciałem znaleźć opinię tych ludzi, którzy nie zostali zatruci przez tradycyjne nauki. Zainteresowałem się filozofią i nauką Zachodu. I tu próbowałem znaleźć odpowiedź na moje podstawowe pytanie. Moje zasadnicze pytanie brzmiało: gdzie jest ten umysł, który nas tak zajmuje, który chcemy zrozumieć, zbadać i zmienić? Dlaczego mówimy o totalnej zmianie w strukturze umysłu? Nie widzę żadnej takiej rzeczy jak umysł, a co dopiero transformacja czy mutacja umysłu. Pytanie to zawsze mnie intrygowało. Zadawałem je wszystkim. Chciałem otrzymać odpowiedź z każdej dziedziny myśli ludzkiej. Lecz nic mi nie pomogło odnaleźć odpowiedzi na to pytanie. W tym czasie nie miałem tej pewności, którą mam dzisiaj. Pewność, jaką mam dzisiaj, że nie ma żadnego umysłu, to coś, czego nie mogę przekazać komuś drugiemu, jakkolwiek bym się nie starał, ponieważ samo to, czego używamy do komunikowania się, znajduje się w niebezpieczeństwie, a ty nie jesteś gotów zaakceptować tej możliwości. Pytanie. Buddyści również twierdzą, że nie ma umysłu. Odpowiedź. Zrobili z tej myśli filozoficznej jakąś ogromną strukturę. Mówią o próżni, mówią o nicości. Wiesz, cała ta buddyjska filozofia bazuje na fundamencie, który mówi, że nie ma umysłu. A jednak stworzyli skomplikowane techniki uwalniania się od umysłu. Wszystkie techniki medytacji zen mają na celu uwolnienie się od umysłu. A samo narzędzie, za pomocą którego próbują uwolnić się od owego umysłu, to przecież umysł. Umysł jest niczym innym, jak tylko tym, od czego próbujesz się uwolnić za pomocą umysłu.
Lecz kiedy ci w końcu zaświta, za sprawą jakiegoś cudu, że narzędzie, którego używasz, aby zrozumieć wszystko, nie jest narzędziem właściwym i że nie ma innego narzędzia, to będzie dla ciebie niczym uderzenie pioruna.